Parcela imienna, parking, chodnik, mieszkanie, bal pedałów. Ja nigdy nie miałem przyjaciół i samochodu. W imieniu opłaty, w imieniu spłaty wynoś się. No a dlaczego ma się nie udać? Ja już raz byłem odroczony od poboru do wojska w Wojskowej Komendzie Uzupełnień. Dlaczego to ma się nie udać? Zostanę odroczony i skreślony z listy kościelnej w sprawach poboru do związków typu M. Jakieś ramki ekranu sobie wklejali każdemu do internetu i to cały biznes, interes. Polityka, sprzedaż mieszkań, życia, towarów i usług. Jeszcze idź sobie kup telefon za dwa tysiące złotych. Ten tańszy nie uciągnie, nie ujedzie na człowieka jednego. Umrze jak pis, jak pies. W imieniu prawa wynoś się, w imieniu prawa wynoś się, w imieniu prawa wynoś się, w imieniu prawa wynoś się. Tyle się dowiedziałem o rynku pracy i o poszukiwaniu pracy z urzędu pracy. W internecie oczywiście, nie na ulicy. W imieniu prawa wnoś się, nie wynoś się. To tak można sobie patrzeć i gadać? No chyba można, bo to internet. To nie jest na ulicy, a no nie jest.
How do you make oh.
Siema, siema, siema. W imieniu prawa koleżanka z mieszkanka.
Like, no, I'm not. Or try harder this time.
Super, dobra.
To jest internet. Tu się ginie, umiera. Wskazuje tancerkę choreo. Być może nie przeżyje, bo już mam zbyt dużą kontrolę nad jej ruchem. Tu się ginie, umiera, tu się nie mieszka. Normalny, przeciętny człowiek potrzebuje wskazywać swoje przeciętne zaniepokojenia spokoju w czterech ścianach bądź na zewnątrz, na ulicy, co oczywiście jest śmiertelne dla przeciętnej osoby. Jest to konieczne, żeby obsługiwać przeciętny internet w, w sposób użyteczny, cokolwiek w ogóle wyświetlić czy odsłuchać. Innej metody nie ma, typu uliczna metoda wyświetlania internetu. Się nie da pogodzić, połączyć. Podsumowując, ludzi, ich stosunek do osób mających rzeczy w internecie, wyraźnie wskazujących typ osobisty zachowywania się do tych osób, kim ty jesteś na ulicy, bo nie czas na to w internecie. Jest to do dupy. W Polsce nie ma roboty, dopiero w Indonezji nie ma roboty. Już zanotowałem odpowiedź do przyjaciół z Indonezji. People, my hobby, for good, life, work, everything what I need. Hello, good friend, how do you do? Poszło. Podsumowując, nie chcę wiedzieć, kim jestem na ulicy. Rzeczy w internecie są w internecie, kim tam jestem. W grupie znajomych rozmowa dotyczy jakiejś rzeczy w internecie. O zawodzie, profesji. Tyle co widać. Model, piosenkarz, aktor, film, profesja. Co do zatrudnienia, jedynie ten telefon. Co do ofert pracy, co do pracy, to tyle co do telefonu.
Administrator stwierdza, że jest to wygenerowany komentarz, odpowiedź na rzeczywistość, istnienie internetu i pracę w internecie. Administrator stwierdza, że jest to wygenerowane automatycznie przez system ze wszystkich materiałów posiadanych aktualnie w całym internecie. Za bardzo nie zauważyłem zainteresowania przede wszystkim swoją kandydaturą ze strony pracodawców. To jakaś fikcja jest z tym internetem w dalszym ciągu. A rzeczywistość jest taka sama, bezzmienna. Dlatego kontynuuję w tej sprawie. Jak poznać, czy potrzebujesz pomocy psychologa lub psychiatry? trzynaście sygnałów. Jeżeli to jest jedyne zajęcie, to do niczego to nie... Że to jest rozpoznane przez kogo, to jest do tego, do czego jest rozpoznane. Skutecznie utrudnia życie. Miasto jest jałowe. Przespaceruję się do pracy. Wypcham balem. Wyprzedzę, żeby mnie nie wypchano. Kiedy odbierałem książeczkę Wojskowej Komendy Uzupełnień W K U na obowiązkowy pobór o zapoznanie się z umową o świadczenie usługi chińskiej tele-, prowadzenia telefonu i przekroczenie oczekiwań na przykładowa aplikacja miernik dźwięku. Już jest komunikat o bezpieczeństwie, prywatności i danych osobowych. Co najważniejsze, te informacje, które podał deweloper, bez względu na to, czy aplikacja jest używana, czy jest już dawno nieusuwana, nie istnieje w systemie, pozostały jakieś pozostałości, deweloper może je aktualizować. To lepsze niż kredyt. Co można więcej robić?
Świet. Świetny numer muzyczny, zawsze do chodzenia jak się omija przeszkody.
Great music. Great music number, always to walk when you avoid obstacles.
Stacja telewizyjna, We Games to Play, zawsze kojarzyła mi się i z potwierdzeniem, czego oczekuję, i bez zmian.
The T V station, We Games to Play, has always reminded me of what I expect and it remains unchanged.
I really stay with good health from good way. Screen talk way, way another side. Deadline from heaven, not my. Serena Williams talk about good health with Selena Gomez. Resume from good health. I don't know. Maybe you know.